Cześć, witajcie, z tej strony Tomek Rymanowski. Tematem dzisiejszego filmu będzie garbienie się. Biorąc pod uwagę rozwój technologii, biorąc pod uwagę styl naszego życia, można by zaryzykować stwierdzenie, że zespół skrzyżowania górnego, plecy okrągłe, inaczej tak nazywamy właśnie nadmierną kifozę piersiową, jest to choroba cywilizacyjna naszych czasów. Oczywiście biorąc pod uwagę to, że czujemy ból w obszarze kręgosłupa piersiowego, nie należy wychodzić z założenia, że te mięśnie potrzebują rozluźnienia technik mających na celu rozluźnić nadmierny skurcz. Sytuacja na plecach jest zupełnie inna, ale zacznijmy od początku. Jak popatrzymy na sylwetkę osoby, która się garbi, to pomiędzy przodem a tyłem tułowia występuje dysbalans napięciowy. Nasz kręgosłup w odcinku szyjnym, piersiowym, jak i lędźwiowym, a właściwie każdy staw w naszym ciele powinien być równoważony poprzez siły działające w czterech kierunkach, a więc od przodu, tyłu, boku i drugiego boku. Można by zaryzykować stwierdzenie, że od strony przyśrodkowej bądź od strony zewnętrznej. Jak popatrzymy na naszą sylwetkę od boku, bo w tym rzucie, w tej płaszczyźnie zobaczymy nadmiernie wygięte plecy w odcinku piersiowym kręgosłupa, nadmierną kifozę piersiową, to szybko uzmysłowimy sobie, że pomiędzy przednim a tylnym kierunkiem występuje dysbalans napięciowy, a więc mięśnie klatki piersiowej są nadmiernie napięte, występuje bardzo dużo napięcia na wysokości powięzi mostka, natomiast obszar między łopatkami, mięsień czworoboczny w swojej części wstępującej, a więc dolnej, jak i w części poprzecznej, a więc środkowej, jest w permanentnym rozciągnięciu. Zmienia się relacja łopatki, a właściwie brzegu przyśrodkowego łopatki do wyrostków kolczystych kręgosłupa piersiowego i pojawia się ból. I teraz biorąc pod uwagę moją pracę fizjoterapeutyczną, jak i treningową, osoby, które zgłaszają się do mojego gabinetu, czy to w celu przetrenowania swojego ciała, czy to w celu skorzystania z technik z zakresu terapii manualnej, bardzo często proszą, a właściwie wychodzą z takim zapytaniem, czy dobrym rozwiązaniem będzie masaż pleców, rozluźnienie pleców. Oczywiście odpowiedź brzmi nie, ponieważ te mięśnie są zablokowane w skurczu, ale w skurczu ekscentrycznym, a więc w wydłużeniu. Jeżeli zastosujemy techniki między łopatkami w sytuacji, gdy ktoś nadmiernie się garbi, mające na celu rozluźnić jeszcze cały aparat mięśniowo-powięziowy, to damy tym mięśniom jeszcze większą jakby możliwość i przepustkę do tego, aby osłabiały swoją funkcję w odniesieniu do stabilizacji i odpowiedniego utrzymywania krzywizn kręgosłupa w odcinku piersiowym kręgosłupa.
Osłabimy mięśnie, które mają za zadanie utrzymywać łopatkę w odpowiedniej relacji do kręgosłupa piersiowego. Mowa tutaj o środkowym czworobocznym, jak i o równoległobocznym, a więc założenie terapeutyczno-treningowe w odniesieniu do pleców okrągłych jest zupełnie inne. Oczywiście musimy zająć się klatką piersiową, ale pod kątem w odniesieniu do ćwiczeń rozciągających. Warto tutaj bazować na ćwiczeniach z zakresu rozciągania statycznego, bo wtedy doskonale wiemy, że mechanoreceptory powięziowe zareagują w odpowiedni sposób. Co mam na myśli? Rozciąganie, jak i wchodzenie w pozycji takiego rozciągnięcia submaksymalnego musi potrwać odpowiednio długo, aby w odpowiedni sposób zareagował nasz układ nerwowy, a my w odpowiedzi zobaczymy rozluźnienie tkanki i zwiększenie zakresu ruchomości, a więc szybkie, dynamiczne, niedokładne rozciąganie nie przyniesie żadnego efektu rezultatu. Natomiast patrząc na ból, który znajduje się między łopatkami, ten ból należy potraktować treningiem oporowym i dziś zajmiemy się właśnie tymi trzema ćwiczeniami. Pokażę Ci pozycję niską, gdzie będziemy odzyskiwać prawidłowe wygięcie kręgosłupa w odcinku piersiowym, a właściwie popracujemy sobie przede wszystkim na wysokości przejścia piersiowo-lędźwiowego, a więc TH12L1, bo tam bardzo często kumuluje się szereg napięć. Popracujemy sobie nad tym, by głowa była ułożona w prawidłowy sposób w stosunku do obręczy ramiennej, bo musisz pamiętać, że gdy dochodzi do takiej sytuacji, że patrzymy na naszą sylwetkę od boku i głowa jest wysunięta, głowa jest ustawiona w protrakcji, to z automatu większą pracę będzie musiała wykonać obręcz barkowa w celu stabilizacji całego kompleksu głowowo-szyjnego. I pokażę Ci jeszcze jedno ćwiczenie, jak zaangażować do pracy środkowy czworoboczny, bo to właśnie te mięśnie będą odpowiadać za to, by łopatka ustawiła się w prawidłowej pozycji w stosunku do kręgosłupa piersiowego. Generalnie temat garbienia się należy rozłożyć na kilka tygodni. Jest to swego rodzaju nawyk, jest to wada postawy, bardzo dobrze widoczna w płaszczyźnie strzałkowej. Musimy działać tutaj kompleksowo, musimy działać tutaj pod kątem terapii manualnej, natomiast kolejnym etapem działania w celu zlikwidowania nadmiernego garbienia się, nadmiernego wygięcia kifotycznego kręgosłupa piersiowego będzie trening oporowy i niestety bez interwencji treningowej nie zmienimy swoich wzorców, nie doprowadzimy do aktywizacji mięśni, które są osłabione, a które powinny pełnić funkcję pewnego rodzaju stabilizatorów, w cudzysłowie, naszej prawidłowej postawy. A więc nie przedłużając, przechodzę do prezentacji ćwiczeń. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do pierwszego ćwiczenia w niskiej pozycji. Będzie to pozycja leżenia przodem, a więc leżenie na brzuchu.
Biorąc pod uwagę te ćwiczenie, musimy zwrócić szczególną uwagę na kilka błędów, które za chwilę dla Ciebie scharakteryzuję, bo niestety widzę te błędy w treningu innych osób, które chcą przetrenować ten ruch w odniesieniu do nadmiernego garbienia się. Musisz pamiętać, że niestety w zależności od stopnia wygięcia kifotycznego ta dysfunkcja bardzo często będzie szła w parze z kolejną dysfunkcją, jaką jest przodopochylenie miednicy, objaw skrzyżowania dolnego, nadmierne pogłębienie lordozy lędźwiowej. A więc w sytuacji, gdy będziesz wykonywać ten ruch w sposób nieprawidłowy, będziesz intensyfikować napięcie mięśni przykręgosłupowych odcinka lędźwiowego, jak i powięzi piersiowo-lędźwiowej. Biorąc pod uwagę budowę anatomiczną kręgosłupa piersiowego, jak i lędźwiowego, szybko uzmysłowimy sobie, że najwięcej ruchu w tym segmencie, zarówno piersiowym, jak i lędźwiowym, jest najwięcej ruchu zgięcia. I teraz jak przeanalizujemy, jak dachówkowato ustawiają się wyrostki kolczyste i kręgi kręgosłupa piersiowego, to również szybko dojdziemy do takiego wniosku, że tam jest niewiele ruchu wyprostu, a my będziemy starać się w tym ćwiczeniu ten ruch odzyskać. Pozwólcie, że teraz przez chwilę nie będę koncentrował się na kamerze, bo muszę się położyć na brzuchu, tak by przyjąć pozycję wyjściową i zaprezentować Wam w pierwszej kolejności, jakich błędów unikamy. A więc to ćwiczenie będzie polegać na tym, aby oprzeć się o przedramionach. Ręce mogą być ustawione w dowolny sposób, mogą leżeć na macie. Ale co jest bardzo istotne, to to, by nie zadzierać głowy i nie wykonywać takiego ruchu, bo zobacz, że w tym ruchu mój kręgosłup piersiowy jest w miarę sztywno, a najwięcej ruchu odbywa się na wysokości odcinka lędźwiowego kręgosłupa. A więc teraz ustawiam głowę w taki sposób, że mój nos prawie dotyka maty i staram się powolutku zaangażować do pracy odcinek piersiowy kręgosłupa i wracam do pozycji wyjściowej. Tak więc zwróć uwagę, jak wygląda ten ruch. Czuję napięcie kilka segmentów wyżej, jeżeli chodzi o moje mięśnie przykręgosłupowe. Tak więc zwróć uwagę na różnicę. Hop. A teraz ruch wykonany w sposób prawidłowy. Ok. To ma być dół piersiowego, a nie góra, środek lędźwiowego. Jeszcze raz. Ok. Jeszcze raz.
Ok. I właśnie w taki sposób, w niskiej pozycji, trenujemy sobie ruch wyprostu odcinka piersiowego kręgosłupa. Musisz pamiętać o tym, że w tym segmencie, na tej wysokości, w sytuacji, gdy będziesz nadmiernie się garbić, będzie sporo napięcia mięśni przykręgosłupowych i tam zaczyna się też, a właściwie przebiega dolny czworoboczny, a więc mięsień, który ma za zadanie obniżać, prowadzić do ogonową łopatkę, a więc warto trenować ten ruch. Pierwsza, niska pozycja. Unikaj tych błędów, które przed chwilą Ci pokazałem. Nie zadzieraj głowy, nie odpychaj się nadmiernie jak do pompki, jeżeli chodzi o ten ruch, bo wtedy zaangażujesz do pracy mięśnie przykręgosłupowe odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Staraj się utrzymywać głowę jako przedłużenie kręgosłupa i celuj w dolny segment kręgosłupa piersiowego, jeżeli chodzi o ruch wyprostu. A my przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Moi drodzy, w kolejnym ćwiczeniu wykorzystamy ławkę ustawioną w skosie dodatnim. W tym ćwiczeniu popracujemy sobie aktywnie nad prawidłowym ustawieniem głowy względem obręczy barkowej, jak i pozostałych segmentów naszego ciała. Biorąc pod uwagę pogłębienie kifozy piersiowej, będziemy ustawiać głowę w sposób nieprawidłowy, a więc w protrakcji, nadmiernym wysunięciu. Bardzo często osoby, które poprosi się o to, by ustawiły w prawidłowy sposób swój odcinek szyjny, jak i głowę w stosunku do ramion, nie będą wykonywać cofnięcia brody, tylko będą wykonywać zgięcie, taki ruch zadarcia głowy. Tak więc jeszcze bardziej będą intensyfikować napięcie mięśni podpotylicznych, jak i mięśni znajdujących się w odcinku szyjnym kręgosłupa. Jeżeli ktoś się garbi i ma wysuniętą głowę, to teraz trzeba będzie odzyskać wyprost w odcinku piersiowym kręgosłupa i trzeba będzie popracować nad tym, by głowa wróciła do prawidłowej pozycji. I wykorzystamy w tym ćwiczeniu ławkę ustawioną w skosie dodatnim. Ustawiasz się w taki sposób, pozycja leżenia na brzuchu, ręce mogą wisieć, ręce mogą być oparte o stelaż ławki i teraz spróbuj popracować w taki sposób. Głowa jest ustawiona w protrakcji i teraz wykonujesz retrakcję, a więc cofnięcie głowy. Będzie wyglądać to w taki sposób. Głowa wysunięta, przechodzę do ruchu cofnięcia.
Zostaję w skurczu izometrycznym, wracam do pozycji wyjściowej, startowej, a więc do protrakcji. Wracam, retrakcja. Staram się doprowadzić do takiego ułożenia mojej głowy względem obręczy ramiennej, aby płatek ucha i oś stawu ramiennego znajdowała się w jednej linii. Można by sobie wyobrazić dwa pracujące nad sobą koła zębate, które muszą być ustawione w odpowiedniej relacji, aby zachodził ruch. W sytuacji, gdy jedno jest nadmiernie wysunięte, te zębatki z siebie spadną. Jeszcze raz. Wysunięcie głowy, powrót, zastygam w tej pozycji, wysunięcie głowy, powrót, zastygam w tej pozycji, wysunięcie, powrót, zastygam w tej pozycji. I mogę wytrzymywać w takim skurczu izometrycznym 10, 20, 30, 40 sekund, albo mogę sobie pracować w sposób aktywny. Formą intensyfikacji tego ćwiczenia będzie założenie taśmy oporowej na potylicę i podławkę. Tutaj jest szereg kombinacji. Jeżeli dopiero zaczynasz pracować nad swoją postawą, warto zacząć od tej wersji, następnie możesz to ćwiczenie sobie przeskalować. Czyli jeszcze raz podsumujmy to. Głowa jest wysunięta i teraz wykonujesz ruch cofnięcia. A więc ten ruch wykonywany jest w taki sposób, że cofasz brodę, nie zadzierasz głowy, bo zadarcie głowy będzie wzmacniać, intensyfikować napięcie mięśni przykręgosłupowych odcinka szyjnego, jak i mięśni podpotylicznych, a napięcie tych mięśni bardzo często skutkuje przewlekłym bólem głowy. Przechodzimy do ostatniego, trzeciego ćwiczenia, w którym również przy użyciu ławki ustawionej w skosie dodatnim przetrenujemy mięśnie między łopatkami, a więc środkowy czworoboczny. Przechodzimy do trzeciego, ostatniego ćwiczenia w dzisiejszym odcinku. W tym ćwiczeniu wykorzystamy hantle i ławkę ustawioną w skosie dodatnim. Będzie to pozycja bardzo podobna do pozycji z poprzedniego ćwiczenia. I taka uwaga, jeżeli chodzi o ciężar, na początku nie szalej. Jak nabierzesz już płynności ruchu, jak wykorzystasz w pełni potencjał danego ciężaru, mam na myśli tutaj swobodę ruchu, płynność ruchu, precyzję ruchu, większą ilość powtórzeń, wtedy zacznij angażować swoje mięśnie do pracy, trenując je większym ciężarem. Natomiast w tym ćwiczeniu najważniejsze jest to, aby wykonać ruch w sposób precyzyjny, bo chcemy celnąć w mięsień czworoboczny, a dokładniej w jego część poprzeczną. Część poprzeczna będzie odpowiedzialna za to, by utrzymywać łopatkę w dobrej, w odpowiedniej relacji w stosunku do wyrostków kolczystych kręgosłupa piersiowego.
A więc kluczowa złota reguła, zasada tego ruchu, tego ćwiczenia. Twoje ramię ma być odwiedzione w stosunku do tułowia pod kątem 90 stopni. Nie możesz zadzierać barków do góry i nie możesz prowadzić łokcia w stosunku do tułowia pod kątem 60-70 stopni. Tutaj musimy trzymać się tej zasady, tego kąta 90 stopni, bo chodzi nam o zaangażowanie górnej części pleców, a dokładnie, tak jak wcześniej powiedziałem, mięśnia czworobocznego w części poprzecznej. A więc przechodzimy sobie do pozycji leżącej tak jak wcześniej. Hantle ustawione są w ten sposób, głowa jest ustawiona w ten sposób, tak więc już zobacz, że wcześniej pracowaliśmy z pozycji protrakcji do retrakcji, tak więc już mamy właściwie dwa w jednym, bo muszę utrzymać moją głowę w odpowiedniej relacji do obręczy ramiennej. Barki są w dół i prowadzę rękę pod kątem 90 stopni, wracam do pozycji wyjściowej. Ręka pod kątem 90 stopni, wracam do pozycji wyjściowej. I teraz staram się wczuć w pracę mięśni znajdujących się między łopatkami, a więc w pracę czworobocznego w części poprzecznej. Powtórzenie za powtórzeniem. Reguluję oddech. Jeżeli garbisz się, to naprawdę uwierz mi, Twój ślizg łopatki będzie ograniczony, tak więc te pierwsze powtórzenia możesz wykonać i właściwie dojść do wniosku, że kurczę, ja nic nie czuję w tym ćwiczeniu, a miał pracować środek pleców. Ok? Tak więc ręka jest prowadzona pod kątem 90 stopni. Oczywiście w tej końcowej fazie ruchu, gdzie łokieć już będzie dość wysoko, możesz na chwilę zastygnąć w takim skurczu izometrycznym, ale tak jak wcześniej powiedziałem, jeżeli nadmiernie się garbisz, jeżeli te plecy są nadmiernie zaokrąglone, to czworoboczny w części poprzecznej będzie osłabiony i naprawdę potrzeba kilku dobrych serii, aby zacząć czuć ten mięsień. Wtedy możesz zacząć w cudzysłowie szaleć z ciężarem. Dobrze, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym filmie to wszystko. Mam nadzieję, że ten film przypadnie Wam do gustu. Podzielcie się w komentarzu, co sądzicie na temat tych ćwiczeń. Jeśli w swoim najbliższym otoczeniu znajduje się osoba, może wśród Waszych znajomych, w rodzinie, która się garbi, podeślijcie jej ten zestaw ćwiczeń. Bardzo możliwe, że poczuje ulgę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Zostawcie suba, lajka, komentarz. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was. Cześć.